Cześć, cześć, witajcie, jestem Sushi YouTube, jesteśmy na moim kanale i dzisiaj zrobimy sobie mały opening z Brawl Stars. Mam 6 postaci na 23, myślę, że będzie spoko. Coś czuję, że El Primo wylosujemy. Dobrze, no to grajmy. Uff, zróbmy ten opening. Najpierw lecimy z Tropical Road. Wybierzmy sobie Power Cube do Bulla. Brawl Box. I Nita. Uncle Jesse! I mamy Jesse! Collect 50 pieniążków. Komu by tu dać? A dajmy Jesse. Big Box. I Barley. Dobrze. 30 pieniążków. Brawl Box. Jesse. Nita. Dobrze. Special Event. Brawl Ball. 25 Power Cube'ów, no dajmy Coltowi. 50 pieniążków. O, 10. Zapomniałem, jak on się nazywa. Brock! Tak jest! Mamy Brocka! No i tyle. I lecimy ze zwykłymi Brawl Box. Oh my god! Druga skrzynka i... Daryl! Bull, Colt. 18 pieniążków. Poco. Brock. I 8 gemów! 16 do Colta, do Poco i tyle. Lecimy z kolejną skrzynką. 205 pieniążków, Colt i Poco. Lecimy z kolejną. 15 pieniążków, Nita i Colt. 50 pieniążków, Nita, duża sumka, Jessie.
24 pieniążki, Shelly i Bull. I 8 gemów! Słuchajcie. Lecimy z kolejną skrzynką w Brawl Stars. Jessie, Darryl. 13 końców, Bull, Jessie i jeden token. 24 pieniążki, Bull, Nita i tokeny. 16 Nita, Bull i token! Będę mniej mówić na tym odcinku, bo jestem tak podekscytowany. O, dwa tokeny poszły. Spoko, Brock, Barley, Nita i Bull. Bull i Poco. Brock i Jessie. Oh my god! Mamy to! Penny! 21 końców, Penny, Darryl i dwa tokeny! Już słuchajcie, dwie postacie nam się wydropiły w dzisiejszym odcinku. Jessie i Darryl. 30 gemów Darryl i Colt. 12 Poco, Bull i tyle. Kolejna skrzyneczka, co się z niej wydropi? 13 pieniążków, Colt i Bull. I 3 tokeny. Kolejna skrzyneczka, 15 pieniążków, Barley, Nita. 17 pieniążków, Nita i Darryl i 2 tokeny. 17 pieniążków, moi drodzy, Brock, Nita i 1 token. Mam 27 już tokenów, 800 pieniążków i 25 gemów. Kolejna skrzyneczka, 50 pieniążków, Brock, Penny i 2 tokeny, słuchajcie. 24 pieniążki, Jessie, Bull i 5 gemów, moi drodzy. Gemy nam się, słuchajcie, przydadzą. Możemy teraz kupić sobie nowego skina do Shelly. Możemy kupić sobie do Nity. No, słuchaj, możemy do Colta nowy skin. Możemy kupić do Bulla. Nie, do Bulla jednak nie możemy. Do Jessie nie możemy. Do Brocka też nie możemy. Do Barleya możemy.
Do Poco oczywiście, że nie możemy. Do Daryla, słuchajcie, jeszcze nie wiadomo, jakie są postacie, więc nie obstawiam. I do Penny też nie obstawiam, bo nie wiem, co wylosuję. Może El Primo by był fajnie. Fajnie by było. Dobrze, to lecimy z 19, jeszcze z 19 skrzynkami. 12 gemów, Brock i Penny. Ale ten odcinek szybko leci. Kolejna skrzynka, 17 pieniążków, Shelly i Jessie. I Star Token. Kolejna skrzyneczka, 16 pieniążków, Poco i Nita. I 5 gemów oczywiście nie mogło ich zabraknąć. 13 pieniążków, Shelly, Jessie. 200 pieniążków, Colt i Brock i 2 tokeny. Kolejna skrzyneczka, 17 pieniążków, Poco, Brock. 13 Colt, Nita i 1 token. Tak, moi drodzy, moi drodzy! Mortis! Oh my god! Oh my god! 16 pieniążków, Daryl, Nita, 1 token! Kolejna postać! El Primo! Kolejna skrzyneczka, moi drodzy, o Jezu, ten odcinek jest taki zwariowany. Do El Primo, do Daryla, doładowanie. No po prostu tak się cieszę, tak się cieszę. Tyle nowych postaci. Oh my god, Mortis. No niestety nie możemy kupić do niego. O, ciekawe, <laughs> zabawny ten skin. Czy do El Primo możemy coś kupić? Tak, możemy, ale słaby ten skin. Moim lepszy jest ten, król. O wiele lepszy. Lecimy z 8 skrzynkami. Niestety tylko 8. 30 Shelly, Barley i 3 tokeny. Ale pamiętajcie, jeszcze mamy 4 skrzynki Big Brawl Box. Kolejna skrzyneczka, 17 hajsu, Bull, Penny i tyle. Kolejna skrzyneczka, 20 pieniążków, Shelly, El Primo i 3 gemy. Kolejna skrzyneczka, jeszcze 5 skrzynek pozostało, 13 pieniążków, Bull, Barley. 23 pieniążki, Bull, Nita. Jeszcze tylko 3 <laughs> skrzynki, 23 coinsy, El Primo, Daryl i 1 token.
Brawl token. 50 pieniążków, Brock, Barley. I 3 tokeny. Ostatnia skrzyneczka ze zwykłymi Brawl boxami. Lecimy. 15 końców. Brock. Mortis. Do Mortisa pierwszy raz chyba. Dobrze, lecimy z ostatnimi czterema skrzynkami w dzisiejszym odcinku. Lecimy. Big Brawl Box, 49 końców. Mortis, Barley, Penny i Star Token. Wow, i ludzie, ludzie, będzie gorąco. 47 końców, Brock. Mortis, proszę, nowa postać. I Star Token, no nie. Moi drodzy, proszę, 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 Rico. Rico, proszę, proszę, albo Pam. Rico albo Pam, albo Tara. Rico, Pam albo Tara, proszę. 61 końców, Darryl, Barley, Brock i 4 star tokeny. I największa suma, jaką chyba dzisiaj dostaliśmy. No nie, proszę, proszę, jakaś postać. Ostatnia skrzynka. 63 końcy. Darryl, Shelly, Nita i jeden star token, 5 gemów. O, super. Niestety to na tyle. Myślałem, że wylosuje nam się Rico albo Pam, albo i nawet Piper. Ojej, oj, moje marzenie mieć Crowa, moi drodzy. Super będzie. Leon jest nawet spoko. Moi drodzy, bardzo się cieszę. Dzisiaj dostaliśmy, tak, Jessie dostaliśmy. Dostaliśmy Brocka, moi drodzy. Dostaliśmy El Primo. Dostaliśmy Daryla. Dostaliśmy Penny. I dostaliśmy, moi drodzy, Mortiza. Jestem bardzo zadowolony. Super. Naprawdę super. Bardzo się cieszę. Możemy sobie zaupgrade'ować prawie wszystkie postacie oprócz El Primo. Super, to super. Ja bardzo jestem zadowolony. To na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Do widzenia. Cześć.